Witam, ja jestem NinjaMakumbis, a to jest pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Trine. Ostrzegam od razu, że będę filmy pomijał, nie będziemy ich oglądać. Zajmiemy się samą grą. W tym miejscu poznajemy pierwszego bohatera gry, czyli Amadeusza, który jest czarodziejem i aktualnie studiuje zaklęcie kuli ognia. Teraz zauważył jakieś dziwne światło i postanowił za nim pójść. Klasyk, normalnie. Nie spodziewałbym się tego. Amadeusz potrafi tak wyczarowywać skrzynię. A także wpływać na niektóre przedmioty. Mówiąc wpływać, mam na myśli poruszanie nimi. To, co ja teraz zbieram, są punkty doświadczenia. Kiedy zbierzemy 50 takich fiolek, możemy sobie kupić skilla. Na razie ich wam nie pokażę. W swoim czasie, bo na razie nie mogę. <laughs> Wow! Poleciał. Okej. No właśnie. Teraz siup i kolejna fioleczka jest nasza. Ja w tą grę naprawdę odrobinę dopiero grałem. Także... Wow, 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 wow. Klawisze mi się zblokowały. Ojej. Hop. I drugą. Are you kidding me? Lecisz. I do mnie. Hop. Dobra, mamy punkt. Hop. No to niech się wyluzuje. Opa. Udało się. Lecimy. Trine!
Tak, to jest artefakt, dzięki któremu, który łączy nasze postacie w jedność. Drugim bohaterem jest Poncjusz, czyli rycerz. No, który, jak się domyślacie, nie jest zbyt mądry, ale wywija mieczem i młotem. Młot ma taki, o, to ranem, kurde. Tak. Przyszedł, żeby z jakimś czarnoksiężnikiem się rozprawić, a teraz marzy o jakimś placku z dyni. Tak, na pewno to się stało. Jak widzicie, mamy grę w polskiej wersji, w sensie napisy. Nie wiem, czy jest w ogóle dubbing do tej gry, w co wątpię szczerze. Możemy niszczyć ścianę oczywiście. Mamy też tarczę. Teraz gdybym jej nie użył, to by nam zdziebko przywaliły te kamienie. Okej. Teraz walczymy, jak to on wyraził się, ze stokrotkami. Tak! I ostatnią bohaterką jest Zoja, czyli złodziejka. Tak, bo to nie jest mag, wojownik i łuczniczka, tylko czarodziej, rycerz i złodziejka. Zoja ma bardzo przydatny hak, dzięki któremu który możemy przypinać do drewnianych przedmiotów. Jak na przykład teraz ja to zrobiłem. Opa! Co jest coś w tej grze wspaniałe, to fizyka. To jak te przedmioty potrafią spadać. O. Tu coś było? Nie. Bum. Jak słodko. Nie! <laughs> Nie ma tak łatwo. Przynajmniej nie ze mną. <laughs> No właśnie.
Tak, jak grałem sobie tak normalnie, prywatnie, to nie wziąłem tej fioleczki. Teraz nie popełnię tego błędu. Nie. Nie jaj. Dobra, mamy ją. Tak. No więc poznaliście wszystkich trzech bohaterów. A teraz rozpoczniemy chyba pierwszą... Albo nie, wiecie co? Na tym na dzisiaj skończymy. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, lajkujcie i takie tam. Także na razie.